Dzień dobry za słowem 24 lutego w poniedziałek, w dzień powszedni, dziś wsłuchujemy się w słowa Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajmy. Gdy Jezus z Piotrem, Jakubem i Janem zstąpił z góry i przyszedł do uczniów, ujrzał wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając, witali go. On ich zapytał: po czym rozprawiacie z nimi. Jeden z tłumu odpowiedział mu: Nauczycielu, przyprowadziłem do Ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten gdziekolwiek go pochwyci, rzuca nim, a on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. Odpowiadając im Jezus rzekł: O plemie niewierne, jak długo mam być z wami. Jak długo mam was znosić, przyprowadźcie Go do mnie. I przywiedli go do niego. Na widok Jezusa duch zaraz począł miotać chłopcem, także upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Jezus zapytał ojca, od jak dawna tu mu się zdarza. Ten zaś odrzekł, od dzieciństwa i często wrzucał go nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić, lecz jeśli coś możesz, zlituj się nad nami i pomóż nam. Jezus mu odrzekł, jeśli możesz. Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Zaraz ojciec chłopca zawołał – wierzę, zaraćmy mu niedowiarstwo. A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu – duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i więcej w niego nie wchodź. A ten krzyknął i wyszedł, silnie nim miotając. Chłopiec zaś pozostawał jak martwy, tak, że wielu mówiło – on umarł, lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł, a on wstał. A gdy przyszedł do domu, uczniowie pytali go na osobności, dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić. Powiedział im: "Ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postaną."